Witam serdecznie, kochani. Mamy czwartek, przedpołudnie. Dzisiaj odcinek szperaczkowy, lumpeksowy, tak zwany. Lubicie takie odcinki z tego, co zauważyłam. Nie ubieram stylówek, ale chciałam Wam pokazać, co udało mi się wczoraj kupić w szperaczku. Byłam wczoraj na mieście. Brakuje mi słowa. Wypełzłam ze swojej norki <laughs> i wyszłam po prostu, no musiałam coś załatwić i przy okazji weszłam do szperaczka, do lumpeksu, który bardzo lubię, jest przy ulicy Bytomskiej, tam zapraszam serdecznie, zawsze tam można znaleźć coś fajnego. Nie pamiętam numeru, ale na pewno znajdziecie. To jest, jak ktoś jest z Mysłowic, to niedaleko fotografa, między fotografem a Lombardem, na wprost Żabki. Właściwie jest taki fajny, mały szperaczek i tam są bardzo miłe panie i czasem tam zaglądam i są bardzo fajne rzeczy. Zanim Wam pokażę, co kupiłam, pokażę Wam, co dostałam od mojej córeczki, która wczoraj robiła przegląd szafy i dostałam nowe, nieużywane spodnie jeszcze z metką. Stwierdziła, że jednak nie są dla niej. To są spódnice spodnie w przepięknym, fuksjowym kolorze, z podszewką pod spodem, bo są lekko prześwitujące. One są długie, długie, długie. Także mniej więcej Wam pokażę, jak to wygląda. Zrobię stylówki, to Wam się pokażę. Na chwilę obecną nie jestem jeszcze w takiej fazie, żebym miała siłę się przebierać ileś tam razy dziennie. No i tak się cieszę, że udaje mi się jakiś filmik zrobić, bo nie jest to ostatnio łatwe w moim przypadku. No ale jakoś tam działam i próbuję się ogarniać. Dobra, teraz co kupiłam? Kupiłam przepiękne spodnie z takiego lejącego materiału bawełna z jakąś może domieszką lnu. W każdym razie takie bardzo przewiewne, marki Next. Mają przepiękne nogawki. Takie trochę w orientalnym stylu. Na gumce, więc troszeczkę ze mną mogą urosnąć albo się przykurczyć. <laughs> W każdym razie bardzo mi się spodobały. I kupiłam je za całe 9 zł. I do tego kupiłam narzutkę, która też mi się bardzo spodobała. Już Wam pokazuję.
Ale wisi na wieszaku wcześniej sukienka, więc sukienkę Wam pokażę. Sukienka, uwielbiam ten styl, lata 20., lata 30. Może pamiętacie film Wielki Gatsby i tam były takie sukienki <laughs> właściwie na porządku dziennym, te wszystkie ich bale, panie w pióropuszach na głowie, z lufką do palenia papierosów. I to jest sukienka właśnie w stylu Wielki Gatsby. Z frędzlami u dołu. Marki Baby Jund, nie wiem, czy dobrze mówię. I ona jest właśnie w takim stylu. Te frędzelki są najciekawszym elementem tej sukienki, ale nie mogę też odjąć uroku tym perełkom. Są przefantastyczne. W taki piękny, secesyjny wzór się układają. Ja tą sukienkę znalazłam nową, bez metki na Allegro i kosztuje 269 zł. No. Ona jest rozmiaru M. Wejdę w nią, <laughs> ale jest przyciasna, więc na chwilę obecną nie wiem, co z nią zrobię. Na razie wisi jako forma kolekcjonerska. No jest przefantastyczna. Takie sukienki no, nadają się na jakieś bale, takie kostiumowe, bym powiedziała. Często teraz robią się takie bale w niektórych miastach w porze letniej. Często na dni jakiegoś miasta są jakieś parady kostiumowe, ludzie się przebierają w jakieś tematycznie pasujące kostiumy. W Mysłowicach też są takie parady, teraz były Dni Mysłowic, ale nie byłam, bo za dużo ludzi, za dużo tłumy i ja się źle czuję ostatnio w takich miejscach, więc nie poszłam. No ale też wiem na przykład, że w Lądku Zdroju jest taki czas, kiedy właśnie się przebierają mieszkańcy i nie tylko, i turyści w różne stroje z epoki, XIX wiek, początek XX. I takie stroje też można spotkać. W Lądku Zdroju jest też święto kapelusza, które pamiętam, że byłam w listopadzie, to akurat się odbywało. I panie chodzą w przepięknych, ogromnych, kwiatowych, wstążkowych, słomianych, flauszowych, filcowych kapeluszach. No, przepiękny widok. Panie w kapeluszach wyglądają fantastycznie. Nie wiem, czemu my nie chodzimy w kapeluszach. Tym bardziej jak jest na przykład duże słońce, bo to naprawdę pomaga i trochę zakrywa twarz i trochę ochładza.
No ale cóż, no, niemodne kapelusze, no trudno. I teraz Wam pokażę tą narzutkę, którą mam do tych spodni. Narzutka z firmy Zara. W takie wzory trochę indiańsko-hinduskie, bym powiedziała. Ale patrzcie, jakie ma piękne rękawy i piękny dół. Trochę może nawet chińskie, bo tu są wszyte monety szczęścia i dobrobytu z takimi frędzelkami. One tak fajnie dźwięczą, nie wiem, czy słyszycie. Ona jest niezapinana i można ją na przykład związać w pasie albo spiąć jakąś broszką. Do tych spodni wygląda to fantastycznie. Te spodnie moje wydają mi się troszeczkę za krótkie, ale wymyśliłam sobie, że doszyję tam po prostu frędzle. Jeżeli bardzo mi ta długość będzie przeszkadzać, bo jak troszkę obniżę na biodra, to są ok, ale na pasie są ciutkę za krótkie, więc nie wiem, albo będę doszywać frędzelki, albo <laughs> będę chodzić tak jak są. Spodnie, które są troszeczkę przykrótkie, optycznie skracają figurę. Ja jestem wysoka, więc mogę sobie na to pozwolić, że takie spodnie też będą mi pasować. No zobaczę. Kiedyś się Wam ubiorę, to ocenicie, czy to akurat jest fajne. Tę narzutkę można związać w pasie, wtedy się wygląda jak taka prowincjuszka chińska, powiedzmy, która zajmuje się na przykład uprawą ryżu i nosi takie stroje. I ostatnią rzeczą, ciuszkiem, którym się bardzo cieszę, ale no też nie jest dla mnie. Jest dla kogoś, kto jest troszeczkę szczuplejszy, chyba że też schudnę, ale no nie wiem, czy ja schudnę, zobaczymy. Ja mam tam taką fizjonomię, że potrafię w ciągu roku przybrać 10 kilo i 10 kilo schudnąć. No tak mam. Taka bluzeczka. Dałam ją na stojaczek męski, bo damski jest chyba w piwnicy. <laughs> Ale tu mam męski, bo jakoś tak przytargałam. Był bliżej po prostu drzwi w piwnicy. No tak, troszeczkę mu tutaj dołożyłam wypukłości. To jest taka bluzeczka, taki topik marki Zara. On jest na guziczki. Tu akurat się mi troszkę nie dopina. Znaczy zapięłam na jeden, ale ten drugi tak trochę ciasno. Tutaj jest szeroka dość szyja tego pana, <laughs> powiedzmy. I fantastyczna bluzka. Tutaj jest taka zawinięta i tu jest cała koronka. Pod spodem ma tylko topik. A, zaraz mi coś poleci. Pod spodem jest topik czarny.
Taki zwykły i ta bluzeczka. No, przepiękna jest. Ją przeznaczam na odsprzedaż w przyszłości. Będzie na moim manekinie prawdopodobnie niedługo już w pracowni. Pytacie, co z moją pracownią. Jest ok wszystko, tylko ja nie mam teraz czasu. Mam pracę dyplomową na głowie i kilka problemów, z którymi niestety muszę się zmierzyć i pracownia jest troszeczkę w odstawce, niestety. Ale wszystko przed nami. Także moi drodzy, ta bluzeczka i ta sukienka będą w mojej ofercie. To są obydwa rozmiar M. Wejdę, ale to nie jest, nie wygląda to na mnie dobrze, więc stwierdziłam, że albo zostawię w ramach kolekcji, albo się podzielę w przyszłości z kimś, kto po prostu ma troszeczkę szczuplejszą figurę. Także moi drodzy, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że niedługo się w te stylówki przebiorę, pokażę Wam. Jest to dla mnie ostatnio jakoś takie męczące bardzo, cokolwiek robienie. No coś tam robię, ale widzę, że moja energetyka bardzo, bardzo spadła, więc walczę o to, żeby nie iść jeszcze bardziej w dół. Dlatego jest też mniej filmików, bo po prostu nie mam na to siły. Tyle, kochani. <clears throat> Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia. No i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że niedługo i coś fajnego Wam pokażę. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko.